W północnej krainie Samelland od stuleci istnieje tradycja, zgodnie z którą rodzice wysyłają swoje najzdolniejsze dzieci do klasztoru Kai, gdy te ukończą 7 lat. Tam rozwijają swoje zdolności pod bacznym okiem nauczycieli należących do zakonu Kai. Uczą się również umiejętności i dyscyplin walki, które stworzyli ich szlachetni potomkowie. Jesteś samotnym wilkiem, obecnie ostatnim Kai w Samellandzie. 4 lata temu twoja ukochana ojczyzna została zaatakowana przez armię nieprzyjaciół, z którymi Samelland od wieków toczy boje. Tymi nieprzyjaciółmi byli mroczni władcy z Helgedadu. Ich pierwszy atak zniszczył klasztor Kai. Wszyscy mężni wojownicy stawili się tam wcześniej, by wziąć udział w uczcie z okazji Fenhart, święta pierwszego dnia wiosny. Wszyscy też. Poza tobą padli ofiarą okrutnej rzezi. Wyruszyłeś w niebezpieczną podróż do Holmgardu, stolicy Samellandu. Tam król Ulnar V powierzył ci trudne zadanie sprowadzenia pomocy. Nie było czasu do stracenia, musiałeś działać szybko i stawić czoła licznym niebezpieczeństwom, gdyż armie wroga poczynały sobie coraz śmielej i zajmowały kolejne obszary Samellandu. Agenci mrocznego władcy z Zagarne próbowali zgładzić cię przy każdej nadarzającej się okazji. Jednak dzięki swoim umiejętnościom i determinacji pokrzyżowałeś ich złowieszcze plany. Wróciłeś do Holmgardu na czele wielkiej floty sojuszniczej i u bram Holmgardu unicestwiłeś wrogiego przywódcę, mrocznego władcę Zagarnę, arcywładcę mrocznych krain. Duża część Samellandu została zniszczona w czasie inwazji. Żyzne ziemie uprawne przepadły. Spalono liczne wsie i miasteczka. Jednak Samellandyjczycy to niezłomny naród. Zabrali się do odbudowy Samellandu z takim zapałem, że teraz po ranach zadanych przez mrocznego władcę Zagarnę i jego potężną armię zostały tylko nieliczne blizny. Za kluczową rolę, jaką odegrałeś w tym wielkim zwycięstwie, król nadał ci rangę i tytuł Farmajera Samellandu. Ten zaszczyt rzadko spotyka kogoś tak młodego. Ruiny klasztoru Kai i większość otaczających je ziem to teraz Flyland, nad którym sprawujesz pieczę. Ruenon to górnicza prowincja położona daleko na południe od Samellandu. Leży między ponurymi szczytami gór Dunkrak i gór Maakańskich. Jej mieszkańcy od dawna bogacą się, korzystając z owoców swej ciężkiej pracy. Wylewają siódme poty w kopalniach rudy. Pieczę nad nimi roztacza ich suzeren, baron Vanland. Złoto i klejnoty wydobywane w Ruenon są istotnym źródłem dochodów Samellandu. Co miesiąc z prowincji wyrusza w niebezpieczną podróż pilnie strzeżona karawana. Wozy zmierzają na północ. Ich celem jest stolica. Nikt już nie pamięta, kiedy ostatni raz dostawy zostały przerwane, jednak od miesiąca nie ma z prowincją żadnego kontaktu. Król Ulnar wysłał tam oddział 100 elitarnych kawalerzystów należących do jego gwardii. Ich zadaniem było ustalenie, co było powodem tego niecodziennego milczenia. Mieli również odnaleźć zaginiony konwój. Przewodzić miał im kapitan Dival. On z kolei otrzymał od króla rozkaz, by osobiście zameldować mu, Kiedy kontakt z prowincją zostanie nawiązany, jednak po oddziale oraz dowódcy wszelki słuch zaginął, a kontakt z prowincją nie został odzyskany. Obawiając się o losy karawany, prowincji oraz swoich żołnierzy, król Urnar wezwał ciebie, samotny wilku, do cytadeli w Holmgardzie. Polecił ci odnaleźć kapitana Divala i jego strażników, poznać losy zaginionej karawany i rozproszyć mgłę tajemnicy, która spowiła odległą prowincję Ruen. Władca wezwał też kampanię 50 strażników granicznych, doświadczonych jeźdźców potrafiących przetrwać w trudnym terenie. Ci żołnierze mają ci towarzyszyć. Być może pod twoim dowództwem uda im się to, czego nie zdołał zrobić największy i najbardziej rzucający się w oczy oddział Divala. Kiedy wchodzisz razem ze strażnikami do zbrojowni królewskiej, aby zabrać ekwipunek na podróż, zauważasz czarną wronę siedzącą wysoko na parapecie okna. Po chwili ptak odlatuje, a ty czujesz dreszcz przebiegający ci po plecach. W Holmgardzie wrona to zły omen. Tak wygląda wstęp i przypomnienie poprzednich wydarzeń w czwartej części Samotnego Wilka, czyli Otchłań Zagłady autorstwa JoeDever, wydanej w Polsce przez Black Monk, którą to kupiłam sobie sama. Między innymi dzięki wsparciu moich wspierających, których tutaj serdecznie pozdrawiam. Jeśli ktoś z Was chciałby do nich dołączyć, to wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj. Możecie mnie wesprzeć już od 5 zł. Tyle tytułem wstępu, a jeszcze zanim zacznę, to pewnie się zastanawiacie, po co mi kubeczek do jajek? Będę go, słuchajcie, używać do przerzucania kostek. Prosiliście mnie, żebym używała kostek, więc będę. Cześć, właśnie montuję ten film i zdałam sobie sprawę, że nie powiedziałam, czemu używam dwóch kości K6, a nie jednej K10. Używam dwóch kości K6, bo nadal nie mam kości K10, więc uznałam, że użyję dwóch kości K6. Jeśli na obu kościach wypadłaby ta sama wartość, na przykład dwie dwójki, to uznałabym, że wypadła dwójka. Jeśli na obu kościach wypadłyby różne wartości, na przykład dwójka i trójka, to uznałabym, że wypadła piątka, a jeśli wypadłaby wartość powyżej 9, to uznałabym, że wypadło 0. Także takie szybkie wyjaśnienie, bo tego Wam nie powiedziałam. Także tyle tytułem wstępu. Lecę dalej. I co jest dalej? Ekwipunek? Nie. Zasady. Tych Wam czytać nie będę. Jeśli chcecie, to sobie zapauzujcie ten film i je przeczytajcie. Lub obejrzyjcie moją recenzję pierwszego tomu albo rozgrywkę z drugiego. Oba te filmy podlinkuję Wam w prawym górnym rogu i na dole w opisie. Tutaj są dyscypliny Kai i ekwipunek. Tą stronę Wam już przeczytam. Twoje podstawowe wyposażenie składa się z zielonej tuniki i płaszcza wtajemniczonego Kai. Masz też plecak oraz pas. Nim opuścisz Holmgard, by wyruszyć na południe, otrzymasz również mapę południowego Samellandu. Mapa przedstawia położenie twojej ojczyzny Samellandu oraz jego stolicy, czyli Holmgardu. Pokazuje południowe tereny Samellandu, które graniczą z dzikimi krainami oraz pustynią zwaną Suchym Szlakiem.
Otrzymujesz także mieszek złota oraz oznakę rangi, którą nosisz dumnie na ramieniu tuniki. Aby ustalić, jaka kwota znajduje się w mieszku, wylosuj liczbę. Następnie dodaj 10 do wylosowanej liczby. Uzyskany wynik to liczba złotych koron w mieszku. Możesz zapisać ją w odpowiednim miejscu w swojej karcie akcji. Jeśli udało Ci się ukończyć już jakieś przygody Samotnego Wilka, możesz dodać uzyskany wynik do liczby złotych koron, z którymi Samotny Wilk zakończył ostatnio rozgrywaną przygodę. Pamiętaj, że nie możesz mieć przy sobie więcej niż 50 koron. Jeśli nie masz plecaka, bo został zgubiony lub uszkodzony, dostajesz nowy plecak. Możesz wybrać 6 spośród poniższych przedmiotów, dołóż je do tych, które już masz, ale nie zapominaj, że możesz nieść tylko dwie bronie. Jeden posiłek albo jedna mikstura to jeden przedmiot. I tutaj mam tak, krótki miecz, broń, kamizela kolcza, przedmiot specjalny, zwiększa Twoją liczbę wytrzymałości o 4. Jeśli masz znoszoną kamizelę ze wzmocnionej skóry, możesz ją nosić pod kamizelą kolczą. Dalej jest włócznia, buzdygan, który oczywiście wezmę, bo to jest moja broń preferowana niestety. Młot bojowy, topór, dwie buteleczki mikstury z krośńca, która odzyskuje 4 punkty wytrzymałości po walce. Każda buteleczka zawiera jedną dawkę mikstury. Kij, 5 wojskowych racji żywnościowych. Każda z tych racji żywnościowych to jeden posiłek, który zajmuje w Twoim plecaku jedno miejsce. Tarcza, przedmiot specjalny, jeśli używasz jej w walce, zwiększa wartość Twojej umiejętności walki o 2. Możesz używać jej w połączeniu z dowolną bronią. Sztylet i miecz. Jeśli wśród przedmiotów zdobytych w czasie przygód z ksiąg od pierwszej do trzeciej jest jakaś broń, możesz ją wymienić. Jeśli masz dwie bronie, możesz wymienić obie. Zapisz wybrane przedmioty w odpowiednich miejscach na swojej karcie akcji. Zanotuj też ich wpływ na wartość umiejętności walki oraz liczbę wytrzymałości. Jeśli chodzi o przedmioty, które ja mam, to ja mam linę, a z przedmiotów specjalnych mam tarczę plus 2 do wytrzymałości, mam diament, mam słoneczny miecz i mam kamizelę kolcze. Moje dyscypliny Kai to leczenie, biegłość broni, szósty zmysł, tropienie, maskowanie, tarcza umysłu i polowanie. Umiejętność podstawowa walki wynosi u mnie 16, ale dzięki premii zapewnianej przez broń mam jeszcze dodatkowo 10 punktów, więc łącznie mam ich 26. Podstawowa wytrzymałość wynosi u mnie 27, ale mam też premię plus 2 do wytrzymałości, więc łącznie mam 29 punktów wytrzymałości. Na pewno sobie z tych przedmiotów wezmę buzdygan, bo on jest moją bronią podstawową niestety, którą notorycznie zawsze gubię. Te 5 racji żywnościowych zastanawiam się, czy jest sens brać, bo ja mam polowanie. Ale z drugiej strony to są dzikie krainy, czy tam będzie coś do polowania? I teraz tak widzę, że ta kamizela kolcza, ona podnosi wytrzymałość o 4, więc jest lepsza od tej mojej.
Bo moja podnosiła tylko o 2, więc ja ją sobie wymienię. I teraz premia też mi się zmienia, bo teraz zamiast 2 punktów mam 4 punkty, czyli łącznie 31 punktów wytrzymałości. 4 biorę rację. I to tyle, jeśli chodzi o przedmioty, które biorę. Jeśli chodzi o złote korony, to zaraz rzucimy kostką, zobaczymy, ile sobie dołożę. Dołożyłam sobie jedną koronę, także teraz mam 42 korony. Wiem, że miałam używać tego kubeczka, ale to będę go używać, jak będzie walka. Kolejna strona to noszenie i używanie ekwipunku, czyli broń, przedmioty w plecaku, przedmioty specjalne, złote korony, żywność i mikstura skrośnica. Zasady walki, tego też Wam czytać nie będę. I ucieczka, której również czytać Wam nie będę. Tutaj są poziomy szkolenia Kai. Poniżej znajdują się rangi i tytuły nadane Kai na każdym etapie ich szkolenia. Po udanym zakończeniu każdej przygody z serii o Samotnym Wilku zdobywasz dodatkową dyscyplinę Kai i stopniowo awansujesz, zbliżając się do opanowania 10 podstawowych dyscyplin Kai. To, ile znasz dyscyplin Kai, określa również Twój poziom wyszkolenia, więc jeśli znasz 8 dyscyplin Kai, Twoja ranga to woj albo wędrowiec. Poza 10 podstawowymi dyscyplinami Kai możesz również poznać tajemnice zaawansowanych dyscyplin Kai, które zwane są Magna Kai. Zdobywając mądrość Magna Kai, Kai rozwija się, aby osiągnąć ostateczne mistrzostwo i zostać wielkim mistrzem Kai. Kolejna strona to mądrość Kai. Czeka cię wyprawa pełna niebezpieczeństw. Niebawem wyruszysz do ponurej i niegościnnej krainy leżącej na południe od twej ojczyzny. Ziemie będące celem twojej podróży znajdują się na obrzeżach cieszących się złą sławą dzikich krain. Korzystaj z mapy umieszczonej na początku tej książki, aby planować drogę do Ruen i notuj swoje postępy oraz to, czego się dowiesz, ponieważ te informacje mogą okazać się pomocne w tej lub w kolejnych przygodach. Wiele rzeczy znalezionych po drodze może pomóc Ci w trakcie tej misji. Niektóre przedmioty okażą się przydatne w kolejnych przygodach, podczas gdy inne okażą się kompletnie zbędne, więc uważnie wybieraj przedmioty, które chcesz zachować. Do Ruenon prowadzi wiele dróg, ale tylko jedna z nich pozwoli Ci dotrzeć do górniczego miasteczka i poznać los kapitana Divala, a przy tym narazić się na minimalne niebezpieczeństwo. Pamiętaj o mądrym wyborze dyscyplin Kai i wykaż się odwagą, a na pewno zdołasz ukończyć tę misję, niezależnie od tego, ile wynoszą na początku Twoje punkty wytrzymałości i wartość umiejętności walki. Udane przejście wcześniejszych przygód Samotnego Wilka nie jest konieczne, aby zakończyć tę przygodę z sukcesem. Za Summerland i Kai!
Przez 3 dni prowadzisz dzielną kompanię Straży Granicznej przez porośniętą bujną roślinnością równinę Marachii Południowych. To pierwszy etap waszej pilnej misji. Płaskie, bezdrzewne pola otaczają was pozornie bezkresnym dywanem pszenicy tak wysokiej, że kiedy jesteś w siodle, łany zboża sięgają ci dobrze powyżej kolan. Wasze konie zdają się płynąć po żółtym morzu, gdzieniegdzie tylko poprzetykanym nielicznymi traktami albo wyspami gospodarstw. Południowcy cieszą się z waszego niespodziewanego przybycia, ale urządzacie tylko krótkie postoje na odpoczynek i jedzenie. Nie chcecie znadto obciążyć tych dobrych ludzi ani ich niepokoić, zdradzając cel waszej wyprawy. W południe czwartego dnia dojeżdżacie do przełęczy Mojtura. Równiny ustępują tutaj nierównemu podwzgórzu gór Duntrak. Niebawem docieracie do drogi wiodącej na południe, popękanej i pełnej dziur. To cieszący się złą sławą traktat Ruenon, który na południe od przełęczy wiedzie przez 100 mil po otwartym terenie zwanym drogą łupieżców. Plemiona bandytów z dzikich krain i zagony giaków z gór na wschodzie często zasadzają się na podróżujących tym szlakiem. Regularne transporty złota i klejnotów z kopalni Ruenon są często przechwytywane przez tych bezlitosnych rozbójników i w konsekwencji przynoszą im ogromne bogactwa. Szpica i skrzydła! Krzyczysz, a 3 grupy strażników natychmiast odrywają się od kolumny i spinają konie do galopu. Z dumą patrzysz, jak ci doświadczeni jeźdźcy zajmują pozycje zwiadowcze przed kompanią na jej skrzydłach. Późnym popołudniem strażnik zwiadowca zbliża się do kompanii od zachodu. Wskazuje odległą, stromą skałę i unoszącą się w jej pobliżu stróżkę dymu, zdradzającą miejsce, w którym pod wiszącą skałą skrywa się jakaś chata. Jeśli chcesz wraz z kompanią zjechać z traktatu i sprawdzić tę chatę, idź do 160. Jeśli wolisz zignorować chatę i nakazać kampanii, by jechała dalej traktatem Ruenon, idź do 273. Ciekawe, co to za chata. Stróżka dymu. Z drugiej strony jest pustkowie. Kto by tutaj miał mieszkać? Jak nie łupieżcy. Więc może nie byłoby tak źle, jakbym jednak zobaczyła, co to za chata. Moje statystyki nie są najgorsze. Może by zaryzykować i zobaczyć, co tam jest. Też tak nie do końca ma sens, żebym tam szła, bo nawet jak wygram, a pewnie wygram, mam nadzieję, żebym wygrała taką walkę, to ja mam bardzo mało miejsca w ekwipunku na ewentualne przedmioty. Więc zignoruję to i każę kampanii jechać dalej. Przejeżdżacie mniej niż 5 mil, gdy zauważacie na traktacie przed wami grupę wozów zaprzężonych w woły. Pojazdy pomalowano pstrokatymi, jaskrawymi farbami, a nad pierwszym z nich powiewa proporzec z frędzlami i następującym ogłoszeniem. Słynni grajkowie z Asajiru, trubadurzy z cesarskich dworów Magnamundu. Jeśli chcesz się zatrzymać i porozmawiać z tymi wędrownymi minsterami, idź do 37. Jeśli natomiast wolisz ich zignorować i przepuścić, idź do 126. Tym razem Porozmawiam z nimi, więc pójdę do 37. Jestem bardzo ciekawa, co ciekawego mi powiedzą. Dajesz woźnicy znak, żeby się zatrzymał. Powozy stają i niewysoki człowiek o okrągłej twarzy, odziany w jaskrawo różową tunikę, otwiera tylne drzwi pierwszego pojazdu. Wykrzykuje przekleństwa w stronę woźnicy. Niezgrabnie schodząc po drabince, zatrzymuje się tylko na chwilę, żeby poprawić szarfę, która ledwie okrywa jego ogromny brzuch. Dostrzegłszy trzech strażników, wydaje z siebie zduszony pisk i sięga po krótki miecz wiszący u jego boku. Bandyci, rabusie! Wrzeszczy bezskutecznie, próbując wyciągnąć broń ze zdobionej pochwy. W oknach powozów pojawiają się zaniepokojone twarze, ale po chwili niepokój ustępuje radości, gdy ci ludzie rozpoznają wasze somerdyjskie uniformy. Spokojnie, Jezu! Krzyczy jakaś starsza kobieta. To somerdyjscy strażnicy nie ukradną ci złota. We wszystkich powozach rozlega się śmiech, gdy niski grubasek wreszcie uwalnia miecz z taką siłą, że robi piruet i niezdarnie upada na ziemię. Musisz wybaczyć, Jezu. On jest niegroźny, ale podróż drogą łupieżców sprawiła, że stał się kłębkiem nerwów. Pytasz ją, skąd jedzie ich grupa i dokąd się wybiera. Dowiadujesz się, że to wędrowna grupa grajków, która przyjechała wiele mil ze swojej ojczystej krainy, Kloazji, leżącej daleko na wschodzie. Ostatnio występowali w Esznarze, ale nie spotkali się tam z ciepłym przyjęciem. Miasto było ciche niczym grobowiec, a nieliczna publiczność zafrasowana i żałosna. Teraz wybierają się do Holmgardu, a tam spodziewają się już większej i bardziej wyrobionej widowni. Wkrótce się ściemni, zauważa kobieta. Może wraz ze swoją kompanią rozbijecie obóz na tę noc? Chętnie zabawimy was tańcem i śpiewem. Zauważasz nadzieję trącą się w oczach żołnierzy, którzy czekają na twoją decyzję. Jeśli przystaniesz na to, by rozbić wspólny obóz z trubadurami, idź do 182. Jeśli natomiast decydujesz, że wolisz jechać dalej w stronę Ruenon, idź do 247. Moi żołnierze chcą zostać, więc ja będę dobrym dowódcą i zostanę. Zobaczymy, co się będzie działo. Ustawiacie wozy w krąg, by tworzyły osłonę i rozbijacie obóz. Wyznaczasz strażnika, który ma patrolować przedpole. Trubadurzy rozstawiają niewielką scenę, na którą wchodzi Jesu. Prosi wszystkich o ciszę, a następnie ogłasza tytuł wystawianej sztuki. Są to mężni wojownicy Samellandu. Jego słowa spotykają się z gorącą aprobatą twoich strażników, którą wyrażają żarliwymi oklaskami. W trakcie przedstawienia zauważasz coś, co nie daje ci spokoju. Masz wrażenie, że jeden z aktorów używa prawdziwego miecza. W dodatku, jeśli się nie mylisz, jest to typ oręża noszony przez oficjerów somerdyjskiej kawalerii. Zaraz po występie idziesz do tego człowieka, aby zapytać go o miecz. Mężczyzna spogląda na ciebie nerwowo i puszcza się biegiem prosto w mrok panujący poza kręgiem światła padającym z wozu. Jeśli chcesz ruszyć w pościg za mężczyzną i znasz dyscyplinę kajtropienie lub polowanie, idź do 332. Jeśli nie znasz żadnej z tych dyscyplin, ale i tak chcesz ścigać tego człowieka, idź do 58. Możesz też pozwolić mu uciec i wrócić do swoich żołnierzy. Jeśli się na to zdecydujesz, idź do 165. Myślę, że jest to idealny moment, aby w tym momencie tą rozgrywkę zakończyć. Jeśli jesteście ciekawi, co się dalej stanie, to polecam kupić swój własny egzemplarz.
Albo poczekać na moją recenzję na kanale YouTube. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i dziękuję moim wspierającym za wsparcie mojego kanału. To dzięki Wam kupuję tego typu publikacje. A jeśli ktoś z Was chciałby dołączyć do mojej króliczej drużyny, to kliknijcie przycisk wesprzyj na moim kanale. Już od 5 zł możecie pomóc mi w prowadzeniu mojego kanału. Możecie też, jeśli chcecie, postawić mi kawę na Buy Coffee, link macie na dole. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to proszę zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa! I niestety nie przydała mi się ta tabela ani rzucanie kośćmi. No trudno, może w innej rozgrywce szybciej dojdzie do walki.